Siemaneczko, tutaj jest Spocony Maciuś. Ogólnie dzisiaj gramy w Minecraft i będziemy musieli przejść grę. I ogólnie nie było odcinku, dlatego że musiałem sobie zrobić przerwę. Trochę długo, ale musiała być to przerwa. Więc, a właśnie, gramy dzisiaj na Labymodzie. Co zapomniałem wspomnieć, no i jak mówiłem, gramy w Minecrafta Survival, będą odcinki dzisiaj nagram 3 odcinki, żeby mieć zapas, więc no jutro jeszcze, dzisiaj się pojawi odcinek, jutro się pojawi odcinek i pojutrze się pojawi odcinek. Więc no. I nie będę tym może grał czasami po odcinku, no bo jednak nie chcę, żeby wszystko, co robię na Minecrafcie, było nagrywane, nie? Więc no. Czekajcie. Ty. To my możemy już zrobić jedną rzecz. Czekajcie. Coś. Znowu OBS się do mnie pruje. <coughs> Dobra. Zrobimy sobie teraz kamień, kamienne rzeczy. Potem zrobimy sobie żelazne, potem diamentowe, potem dirtowe i tyle. I co jest przyjemne w Labymodzie, że mogę sobie na przykład postawić znak. Na przykład pyk. Jest waypoint. <clears throat> Dlatego gramy. A i będę mógł widzieć, ile mam HP zbroi, a ile nie mam. Jak widzicie w sumie. <clears throat> Myślę, że najpierw moglibyśmy zacząć od zbudowania bazy.
Sorry, jak będę cicho, ale po prostu <clears throat> musi się skupić tak samo na grze i tak dalej. I tak samo mogę być... Mogę czasami nie mówić tak samo, bo... No tam. I sorry za lagi, ale no. Komputer nie jest za dobry. A ile mam bloków w ogóle, żeby zbudować ten dom? Będą z dwóch różnych drzew. Tylko gdzie zbudować? Nie wiem, zbudowałbym sobie gdzieś nad wodą. Może... O, może tu zrobimy takie pilary? O, może tu to po prostu wybudujemy. Żeby nie iść za daleko od tego, od spawna. O. O. Na razie zbudujemy sobie te pilary z byle czego, tylko żeby były. Na przykład sobie ten zbudujemy. O. Nie, ten domek nie będzie taki króciutki. <clears throat> Będzie dłuższy. Oczywiście. Musimy sobie tutaj zbudować podłoże domku. Najpierw. Więc no. I no właśnie, przecież mogę teraz zatrzymać film i widzimy się, jak podłoże będzie zbudowane. Kurwa ma. Dobra. Ja już stworzyłem platformę, pozbierałem trochę drewna, a będziemy mieli chyba domek, znaczy, nie wiem, taki duży? Może być taki duży domek. Znaczy duży. Duży to nie będzie, ale tu 3. To też muszę mieć 2, 3. O, równiutko będzie.
Boże. No nie było wcześniej takich lagów, jak wcześniej nagrywałem. Z fioletowym ziomkiem wtedy nagrywałem i nie było takich lagów, no. Przy nagrywaniu, no ale teraz mam Dark House'a, mam Valoranta, no mam dużo gier. A zaraz mi muszę tutaj oświetlić co. Bo zaraz będzie noc. A ja tego nie chcę. Znowu mam bana. No ja nie mogę. Wypierdalaj, mucho. Głupia mucha. Właśnie miałem się pytać, czy mu domek na wodzie? Bo będzie pewnie mało mobów. Chyba że ci, co te wodne zombiaki będą. One są mega denerwujące. Co ja odwaliłem? Ja już zapomniałem, jak się drzwi kraftuje. Tak długo nie grałem. Ja pier... Na serio muszę wrócić do Minecrafta. Za długo nie grało się. Ale będzie taki malutki domek. Malutki, ale skromny. Na razie tyle mogłem zbudować. Pochodnie sobie weźmiemy. O. Tutaj będzie. Tutaj będą pochodnie, proszę bardzo. W sumie by się przydało go powiększyć. No, ja raczej poczekam, aż dzień zrobi. Albo se Sworda zrobię. Też mogę. Ja już nie pamiętam, jak się rzeczy kraftuje, Boże. No, więc już jest gdzieś tam zombiak. Siema, Andrzej.
Czekaj, o ile minęło od ostatniego odcinka? 72 dni? Chyba. Dobra, ile już mamy nagrywania? A dopiero 9 minut. To ja jeszcze nie możemy skończyć. O. Ja muszę pójść pozbierać drewno. No widzimy się, będę miał, pozbieram sobie drewno. No i minie noc. Nara. Dobra. Jak widzicie, trochę drewna pozbierałem. Nie wiem, czy tego nie zrobić większego. Dobra. Okej. Będzie większy domek. Żeby się dało w nim skakać. Ogólnie robiliśmy z moim kolegą domki na jednym serwerze. Ja sobie robiłem kawaii domek. Taki różowy. A on sobie budował taki zwykły dom. I pokazałem mojemu koledze. Mój kolega nawet nie zbudował nic w tym domku. A ja tam wszystko odwaliłem. Dobra. Skrzynia. Teraz tylko jeszcze piecyk. Piecyk chyba mogę zrobić, nie mogę. Dom. Zrobiłem sobie na czerwono. Dobra. Okej, was zaznaczyliśmy. I jest on w tą stronę. O, owce będę musiał zabić. A, blisko są owce. O.
Tu jest bardzo fajnie. Dużo będzie stone'a. Stąd. A właśnie będziemy musieli pójść do cave'a. Po pierwsze przedmioty. Idziemy zabijać owieczki na łóżeczko. Ja potrzebuję mieć łóżko, więc musimy owce trochę pozabijać. Boże, głupi OBS. Jak ja nienawidzę OBS-a. Tak szczerze, nienawidzę OBS-a, ale bez OBS-a bym nie mógł nagrywać. Ale nie ma co, jak kiedyś nagrywaliście, mieliście z OBS-em ten problem, że wam ciągle wyskakiwał błąd. W ogóle, czy będę mógł ten film rzucić, żeby miał wystarczająco miejsca ten. Bo żeby ten film nagrać po pierwsze, żeby nagrać te trzy filmy. Bo tego to ja nie wiem. Ty. Właśnie się zastanawiam, czy mi tak mało drewna zostało. A miałem po prostu dużo. O. Tu będą rzeczy. Mamy trzy skóry. Bym musiał jeszcze jedną krówkę obalić. No i w ogóle... O Boże, OBS znowu mi. Co tym razem? No kurwa, przecież się nagrywa, no. Nie udało mi się znaleźć plików, na które to będzie ten, no kurwa, na film, na wideo. Będzie tu szedł, no Boże. Jak ja nienawidzę OBS-a. Ja już wiem, dlaczego przestałem nagrywać. Pierwszy pantofelki. Czy będę mógł zrobić? Oj, czapeczka. Pyk. O, widzicie? Która tutaj mam teraz HP mojej czapki. O.
Dobra. Ile już jest nagrywane? 15 minutek. Myślę, że 3 filmy będą 20 minutek trwać. Nie, że teraz przez te 5 minut nic nie będę robić. Nie? Po prostu pójdziemy sobie do cave'a. Może do cave'a. Czy ja piłem? Tu. Muszę to zaznaczyć teraz. Ty będziesz na czarno. O, mamy tutaj waypoint. O kurde. Nie wiem, czy węgiel. Jeszcze tu jest, nie? Ale jest mega dużo węgla. Boże, głupi OBS. A chyba, że to przez Face Face'a. To, że mam tego skina tam na nagrywaniu. Co widzicie? Chyba on jest obok czapki, nie? Czy to nie zasło? Bo się jeszcze okaże, że będę musiał go zmienić. To może na filmie to zrobię. O. No i piękne. Teraz powinien być na górze. Ciekawe, czy ona się psu śni, skoro on wydaje dźwięk jak motorówka. O nie, Andy. Pamiętam, że na Endermana się chyba nie można patrzeć. Pamiętam, jak ja grałem na horrorowym Minecrafcie. Już nigdy tego więcej nie zrobię. Pamiętam, że na samym początku znalazłem tego. Jakąś, nie wiem. W ogóle ja nie znam mobów.
Gdzie jest waypoint dom? Tam. Jak widzicie, no słabo je widać. Szczególnie jak się ma lagi przez OBS-a, to tym bardziej. Dobra. Co do domu? Aha, a może wam zrobię, o, w ten sposób. O. Widzicie dużo? Nie, dobra. Tutaj. Pierwszy achievement? Nie, nie pierwszy. A wszyscy są skóry zmarnowane, tak. Musimy zrobić żelazo. A kurwa. I każdy ten nagrałem teraz trzy filmy, które będą trwały 20 minut. To tak szczerze siedzę, będę musiał siedzieć tutaj godzinę. Czyli spędzę godzinę nagrywając Minecrafta w godzinę. Z tego co pamiętam, w godzinę to my z kolegą byliśmy dopiero w Netherze. A nie mieliśmy w ogóle diamentów w godzinę. Dlatego, bo on postanawiał mnie ciągle zabijać. I musiał mnie ciągle tepać, zgubiliśmy się raz. Boże. Myślę, że ten film teraz wrzucę od razu. I sobie nagram jeszcze dwa filmy. Które jeden wrzucę jutro, a drugi wrzucę pojutrze. Więc no. Tylko muszę na razie spauzować tego.
No jak na razie to dużo zrobiliśmy. Mamy kamienne rzeczy. Mamy podstawowy domek na wodzie. Szczerze? A chuj, trochę przedłużymy ten filmik. Bo musimy zmienić to i podłogę. Więc no trochę beka. No i nie mam dostępu do mojego domku. Lecz to się ma zmienić. Co nie teraz? O, 15. Nie wiem, ile mi wcześniej tego wystarczyło. O, tu nie będzie już wody. No. Jest pięknie. Mam to w dupie OBS, teraz mi wysłałeś. O, no tak. Oj, no tak, no tak. Domek na wodzie. Chciało mi się. No, mam domek na wodzie. A zaraz będzie domek pod wodą. Ty. Co bym sobie zbudował domek pod wodą? Dobra, nie. To może później zbudujemy go. Domek pod wodą. I to nie z tego drewna, bo to drewno jest mega brzydkie. Ten domek ma być mega ładny. Szczerze? Czy one nie będzie szklane? Teraz tak szczerze, to będę miał lewitujący dom. Ja pierdolę te drewno. Mam dość Minecrafta już, nie? Nie zbudowałem pieca. Ale myślę, że będą limity czasowe. Nie będę ten, tylko na przykład co kilka minut będzie film więc nagrywał. Więc no. O.
Tego nie przemyślałem, ale... O nie. W ogóle idzie na ile idzie materiałów na schody, nie? To możemy zrobić co? O! O. Ile mamy drewna? 23. Wystarczy. Boże, myślałem, że mi dom zaraz cały zaleje. Właśnie czemu go nie zalewa tego domu? Wszędzie musi być to gówno zniszczone. Super, no wcześniej zbudowałem dom, który teraz muszę poprawić, bo ma za dużo dirta w sobie. A właśnie mogło być tak samo. Może jeszcze kiedyś będę streamował na Twitchu. Kto wie, kto wie. Może się będą pojawiać streamy na Twitchu, gdzie będziemy sobie robić tę nazwę, to pewnie w sumie ciężko się domyślić, jaką mam nazwę na Twitchu. No także będę miał to samo. Co jest, kurwa? Co ja odjebałem? Czemu tu? Co? Ja pierdolę, co ja odjebałem? Jestem zjebany. Czyż mi odwalić? Kurwa, zalało mi dom. Nie wiedziałem, co odwalić.
No i teraz jest równo. O, mogę sobie, o właśnie, zrobić w ten sposób. O, pięknie. Mógłbym sobie jeszcze zrobić, o, tutaj krzesełko mogę sobie zrobić. O, można usiąść. To nie, to krzesełko powinno być bliżej łóżeczka. Dałbym krzesełko, o, tak. O. Myślę, że mogę zrobić jedną rzecz nawet. Tylko żeby to nie zalało. Dobra, nie zalało. W ogóle co ja odwalam? Czy to w sumie będzie wyglądać jak ściana? A, jebane lagi. One mnie wkurwiają. Cześć, schodku. Muszę cię rozjebać. Nie bądź zły. O. Czy to wygląda teraz jak ściana dalej? Wow! Tu jest schodek. Wygląda jak ściana. Nieźle. W ogóle. O Boże. 8 minut przekręcić. Dobra, no to to jest koniec tego odcinka. Teraz go